Siemanko. Dzisiaj za pomocą tego oto extendera będziemy montować tą oto kamerę. I zobaczcie, tutaj mam dodatkowo splitter, więc ta kamera nie posiada PoE, ale właśnie sprawdzimy, czy ten splitter, jeżeli podłączymy dodatkowo do tego extendera, da radę pociągnąć tą oto kamerę. Chodzi o to, czy wystarczy nam prądu. A wszystko to będziemy montować w tamtym miejscu, czyli tak naprawdę zamontujemy na jednym kablu dwie kamery. A ten splitter, jak widzicie tutaj, ma możliwość podłączenia aż 4 kamer. Natomiast my będziemy podłączać tylko dwie kamery, więc ta przejściówka jest nam zupełnie niepotrzebna. Montujemy. Zarobiłem sobie taki kabelek. Problem polega tylko na tym, że w zarabiarce zgubiłem gdzieś tester. Nie wiem, gdzie muszę poszukać. A nie chce mi się teraz tracić czasu na poszukiwania, więc ufam, że jest dobrze zarobiony. Zobaczymy. I jeszcze, żeby była jasność. Do extendera, czyli do tego extendera, czy też do jakiegoś innego extendera, powinniśmy podłączać kamerę PoE. Tak, tylko i wyłącznie kamery PoE. Natomiast ja dla testu podłączę sobie taką kamerę, która nie ma PoE, przez ten oto splitter. I może to działać, ale nie musi. Ja robię to dla testu, na własną odpowiedzialność, a może akurat będzie działało, zobaczymy. O, w naszym przypadku ten kabel idzie od rejestratora PoE, więc wpinamy go w tym miejscu. Następnie, jeżeli nie używamy tej końcówki, którą Wam wcześniej pokazywałem, to podłączamy do portu 3 i 4. Czyli w tym momencie tylko port trzeci i czwarty jest aktywny. Czyli podłączamy to w ten sposób. Kamera już widziałem, obraca się, więc działa. I teraz tak, extender może sobie być zamontowany w ten sposób, czyli jest to extender zewnętrzny, nie potrzebuje być w żadnej innej puszce. Jak widzicie, ja na razie przykręciłem jeden wkręt, bo tak naprawdę drugi mi spadł, dlatego tylko na jeden. No dobra, ale najpierw sprawdźmy, czy to w ogóle działa. W kolejności ta kamera po prawej, a później ta obrotowa. Więc otwieramy aplikację VideoLink, odświeżamy i to jest ta kamera na karmnik. Działa. Elegancko. Pytanie, czy ta duża działa na splitterze, powtarzam. Otwieramy aplikację P6S Lite, odświeżamy. No dobra, kamera dodana. Czy możemy nią obracać? Bez problemu. Czyli działa. I jeżeli chodzi o noc, też bez problemu działa. Jak na razie wszystko działa. Zostawię taką sobie na kilka dni.